Duże, głuche lasy sosnowe, a wśród nich śpią długie i szerokie, ciche jeziora. Ostępy leśne mają tu jeszcze dziewiczość pierwotnej przyrody. Pisał w 1924 roku o Gochach, krainie Kaszub, nestor polskiej turystyki i krajoznawstwa Mieczysław Orłowicz. Słowa te nie straciły na aktualności w opinii gości odwiedzających dom wypoczynkowy Wyspa Kaszubska w Borzyszkowach. Powstał z inicjatywy gospodarzy Marzeny i Sylwka z potrzeby stworzenia miejsca, w którym odnalezienie pozytywnej energii przełoży się na jakość i dystans do codzienności. Wiedza oraz znajomość regionu, którą z radością dzielą się z gośćmi tu wypoczywającymi, sprzyja osiągnięciu pełni relaksu, równowagi i spokoju. Urzekający wręcz widok z tarasów na Jezioro Borzyszkowskie, kameralna atmosfera obok krystalicznie czystych jezior to jedne z wielu atutów tego miejsca.